Nocą błysły szable, gdy car spał spokojnie. 115 tysięcy Polaków ruszyło w bój bez nadziei na spokojne dni. Padło ich 40 tysięcy, nie dla sławy, lecz by dzieci ich dzieci znały słowo wolni. W ogniu Belwederu młodzi ginęli z imieniem Polski na ustach. A świat milczał, jakby nic nie widział, jakby śmierć była pusta. Szła Warszawa, płonęła jak świt, każdy krzyk był modlitwą, każdy trup śladem dróg, których nie zmyje czas.
Z krwi i dymu powstał kraj, Z krwi i dymu powstał kraj, gdzie każdy grób to nowy raj, gdzie płacz zamienia się w hymn, a dym unosi nas nad pył. Bo póki serce bije nam i biały orzeł leci tam, gdzie wolność znaczy więcej niż dom. Polska wstanie
W styczniu zima była cicha, ale las płonął krwią. 200 tysięcy poszło w las, sercu tylko gniew i Bóg. 20 tysięcy nie wróciło, 38 tysięcy na Sybir. Tysiące matek w żałobie, tysiące krzyży pod borem. Bez imion, straceni w cytadeli, bici, wieszani, ale Polska rosła w cieniu, w pamięci i ranach. Bo gdy z ziemi zrobili cmentarz, my staliśmy się modlitwą, z popiołu wyrósł duch i nie dał się spalić.
Z krwi i dymu powstał kraj, Z krwi i dymu powstał kraj, gdzie każdy grób to nowy raj, gdzie płacz zamienia się w hymn, a dym unosi nas nad pył. Bo póki serce bije nam i biały orzeł leci tam, gdzie wolność znaczy więcej niż dom. Polska trwa, choć milczy
63 dni piekła, 18 tysięcy zabitych żołnierzy, 180 tysięcy cywilów, dzieci, matek, starców, miasto w ruinach i ciszy. Bóg, honor, ojczyzna, wśród dymu i krwi. Chłopcy z butelkami w rękach walczyli z czołgami we mgle. Świat patrzył z daleka, milczał jak grób, a my staliśmy sami z karabinem i snem, że wróci Bóg. Każda cegła w ruinach krzyczała imię Warszawa. To nie miasto, to serce, które biło w popiele i w łzach.
Z krwi i dymu powstał kraj, Z krwi i dymu powstał kraj, gdzie każdy grób to nowy raj, gdzie płacz zamienia się w hymn, a dym unosi nas nad pył. Bo póki serce bije nam i biały orzeł leci tam, gdzie wolność znaczy więcej Niż dom. Polska trwa, choć milczy.
W stuletnim rachunku krwi milion dusz za słowo Polska. Jedno słowo, które ważyło więcej niż życie. Bo nie zginęli po to, by pamiętać klęski, lecz byśmy my nie zapomnieli, że wolność ma cenę z bólu i blizn. Z Sybiru, z Powiśla, z Katynia i Wronek, z krwi robotników i dzieci, z modlitwy matek i sióstr. My dziś idziemy po tej samej ziemi, po ich śladach w kurzu, z flagą, co nie zbladła, bo jest zrobiona z ich krwi i wiary.
Z krwi i dymu powstał kraj, Z krwi i dymu powstał kraj, gdzie każdy grób to nowy raj, gdzie płacz zamienia się w hymn, a dym unosi nas nad pył. Bo póki serce bije nam i biały orzeł leci tam, gdzie wolność znaczy więcej niż dom. Polska trwa, choć milczy świat.